Wziąłeś dietę?
Krowie, krowiego nie, ale twój musi być niezły.
Co sądzisz o tym, że fryzjerka ślizga się po huberze?
Bo, bo... Uuu, ale ja widzę, że zadałem ci na kamerkę, widzę, że czas ci służy.
O matko!
O, no tak, bo mam, mam wrażenie, że wyglądasz jeszcze lepiej niż jak ostatnim razem graliśmy.
Dziękuję.
Chyba, chyba służy.
No mam nadzieję.
No, no chyba, chyba czas Emilce służy, widzowie, co powiecie?
Wziąłeś dietę? O kurwa, kurwa!
Chodź, chodź do mnie, możemy to ciągnąć.
Dobra.
No a kiedy to ruchanie?
<laughs> Zaraz!
Nie wiem.
Wiem jak jest, wiem jak jest...
Tutaj jest Jaki masz pokój numeru?
Wiem jak jest gęś po chińsku.
No.
Y.
Ja wiem jak jest, ja wiem jak jest na zewnątrz.
Ja wiem jak, jak, jak Chinki robią.
Wajbu?
Jak robią Chinki?
Nie.
E, widzowie się pytają, czy... Czekaj, czy o nas też będzie film jako Freeze Verso?
Tak, widzowie, będzie, będzie za niedługo film, wychodzi w kinach. Musicie wpaść.
Pomocy! Brzmi wspaniale.
No. Nie właśnie, czy oglądałeś jak chłopak...
Zostajesz po lekcjach.
Ja.
No widziałam, widziałam.
To by trzeba było same pały dostawać.
Widziałam, no.
Albo ją w dupę wyjebał.
No
Ej, kurwa. Panowie, co wy puszczacie za klipy z A I? Przestańcie puszczać klipy z A I, bo nie było takich, e, takiego miejsca, naprawdę, no, <laughs> naprawdę.
Prawdopodobnie będą ci się powtarzać te fragmenty, bo musisz zebrać jakieś puzzle. Do tego zakupu dostajesz losowy klucz.
Dobra, skończ pierdolić.
Co za debile.
Kręcę kluczem.
Ja zrobię tak, bo mój tata ma na imię Andrzej. Hej synuś, oglądamy z mamą. Jesteśmy szczęśliwi, że w końcu znalazłeś sobie porządną partnerkę. Pamiętaj, że zaprosisz na nas. Dzięki, Andrew, dzięki, dzięki.
Milutko, pozdrawiam. Pozdrawiam teściów. <laughs> Ej, dobra, za czym możesz to zablokować?
Teraz poczekajcie, muszę się wysmarkać. A, na chuj te wasze suby, kurwa. Jak ja se smarkam w sto złotych, kurwa. A.
Czyli zobaczcie z tej strony.
Myślałem, że się ta brama otworzy, ale się
Ej, fajnie. Knagę ma wielką, no właśnie coś mi tam Może ej, a może tam na dole się wydarzyło, bo...
tutaj też nic nie wydarzyło.
Nie, nie wiem w sumie.
Aj, przestańcie, przestańcie.
Cześć, no. Nie, bo tu się nic nie zmieniło.
Mamon przesyła pięć złotych. Co sądzisz o tym, że fryzjerka ślizga się po huberze?
Nie wiem, o czym ty mówisz, stary.
Odpowiedzi brak, więc ponawiam pytanie. Co sądzisz o tym, że fryzjerka ślizga się po huberze? Tomek, nie graj w C ja.
Słuchajcie, to nie są moje, to są, to są czyjeś prywatne sprawy, nie moje. I moja relacja z Sylwią zakończyła się...
Buxton przesyła pięć złotych. Siwy dawaj jeden versus jeden w.
Chmurek podkreślenie S podarował dziesięć złotych. Hej Zony, wymyślisz nick dla mojego ziomka Karola, który ma trzydzieści dwa lata, jest hazardzistą i ma trójkę dzieci oraz płaci alimenty.
Karol Wojtyła, pozdro.
Nie wiem, ja chciałam go pociągnąć, ale nie szło.
Dziwne. Dziwne, mi cały czas właśnie na B pisze ściągnij spodnie, nie wiem, o co chodzi. Dziwna, gier, <laughs> dziwna, dziwna gierka, tak mi gierka podpowiada.
No to jak tak każe, to trzeba robić. Ej, dobra, czekaj.
Jesteśmy na żywo?
Warzywa jeszcze, tak, jesteśmy na żywo.
Gustaw no. Mógłby mieszkać w Chinach.
Kurde. Ja też.
A widzowie, tak, tak, no. Choinki trzeba rozkładać, bo to święta za niedługo.
No.
No.
Zdecydowanie.
A ty masz sztuczną czy żywą?
Nie no, zawsze musi być żywa.
No u mnie żywa, żywa.
No to prawidłowo. Jak ona pięknie pachnie.
No. Prawda, prawda. Ciekawe, no. Dobrze, dobrze, do góry. No nie zamykaj mnie, nie...
Przepraszam.
Ciebie podnosili w więzieniu i pakowali cię w dupę. Kaczka coś w ogóle gada, ty. Ja pierdolę, ty. Kaczki nie gadają, pamiętaj, ziomuś.
Makuk, udawaliby się.
Ja, ja teraz ważę ze sto dziesięć kilo, kurwa, chłopie. Ja mogę do was na luzie dołączyć.
Serio?
No.
sto dziesięć kilo to nie brzmi jakoś kurwa dużo, nie? Nie wiem, czy chciałeś nas zaskoczyć, czy co.
Mordka, co, co chciałem
Nie zaimponowałeś nam, nie zaimponowałeś nam.
Rookie numbers, kurwa.
Jak ty chyba p***asz od roku dopiero, co? Kurwa, ja pierdolę. Znowu grubi.
Krowie języki? Nie, nie jadłam nigdy.
Jakie krowie języki?
Jadłeś kiedyś?
Krowie języki?
No.
Krowie, krowiego nie, ale twój musi być niezły.
No, <laughs> no oczywiście.
A, widzowie, słuchajcie, takich właśnie... Potrafię, jestem bystry chłopak, szybko potrafię coś wymyśleć.
Aha, dwa złote. Mówisz, że nie można prowadzić po alkoholu, a co robiłeś na hulajnodze po trzy szotach wody i po Maryśce? Taki z ciebie moralizator, tylko go atakujesz, a nie odpowiadasz.
To już ci odpowiadam. To były szoty bezalkoholowe, a jeżeli nawet byłyby to alkoholowe, to jadąc na hulajnodze nie zagrażam nikomu innemu, tylko i wyłącznie sobie. Mi się może coś stać.
Ej, dobra, sekunda,
Maria, bo akurat to jest jej specjalność, dlatego. Ja mam uchylone okno, bo właśnie jest gorąco strasznie.
No właśnie.
No.
A spokojnie, tam była gaśnica, jak będzie za gorąco, to, za gorąco, to ugaszę ten ogień.
Dobrze.
Spokojnie.
<laughs>
Buch.
Na drewnie.
Na drewnie. I sandwich.
Sandwich, sandwich.
Nie, kuchnia.
A ile razy on się w
Laga miałem. Jestem.
O.
Nie, bo cały czas mi gra odpala.
<laughs> Co za debile. Nie odpalaj jednak, nie odpalaj tego, nie, nie, wiesz, dajże spokój, nie odpalaj, nie odpalaj tego.
Dobra, teraz... o, Czekaj, czekaj. O, tak, teraz widzę czat.
Marian świnio jeba.
<laughs> Tak, no na przykład jak e, mam perfumy, to też właśnie z nutką kokosa, też coś super.
Tak pachniesz ładnie?
No.
Aha. Ciekawe.
Kokos, wanilia, no chyba takie klasyczne zapachy.
Ciekawe, czy cipkę
Babeczki lubią takie słodziutkie. No pewnie, ale to nie dzisiaj.
O, ale się złożyło.
Kiedy indziej zrobimy rozdanie.
Jak odpowiedziała idealnie.
O kurwa. No nie! No nie.
Ona fajna, sympatyczna dziewczyna z poczuciem humoru, z dystansem do siebie. On by ją bombił panu, ona by mu gotowała.
Wiesz co, ja nie wiem jeszcze. Może na razie hybrydowo. I co jest?
Kurwa, ciągnie mnie za...
Ej, m-
Nie chcę nic mówić, ale zaczął cię pukać.
No właśnie, tak to dziwnie wyglądało.
Nie, na początku podsmażysz na maśle szalotkę. E, potem do tego ryż do risotto.
Mielecka, czy wiesz, że jest trzynasta, a miał być stream o dziesiątej?
Potem, potem musisz gotować bulion.
Patryk obiecał, że odpalisz o dziesiątej, oszukaliście nas.
Dobrze, ale Patryk nie jest moim szefem. Um...
Ej.
No.
Ej, czemu ja to słyszałam?
Prawda, jak przejdziecie tą grę razem, to wierzycie ci dup.
O, hello.
Ten bandit, k***a,
Cześć!
Ej, dawaj! O! Ej,
Zboczeńcu pierdolony!
Ej, tutaj była ten! Skrzynka, ja się sam,
Czy, czy tytuł gierki Mały, mał, mały koszmar to jest o twoim penisie?
<laughs> Nie, to by była, chłopie, mała piękność wtedy, a nie mały koszmar.
Jezu, jak dobrze was widzieć znowu razem. Ja pierdolę, to jest miód na moich... Ja już mam motylki w brzuchu, nie? Fajnie. Ja bardzo tęskniłem za tym. Kurde, Fajnie, fajnie to się ogląda.
Super. Super, Patryk, no fajnie teraz powiedziałeś, ale rozmowę zacząłeś jeszcze lepiej, naprawdę.
Co się, Se, Seba, siedzisz cały, cały czas na maślaku podczas gierki?
Ja A ty co, popatrzyłbyś, tak?
Ja bardzo chętnie, kurwa, mógłbym na to popatrzeć, mi to nie przeszkadza. Słuchaj.
Patryk, Z Marianem się dwa dni nasiedziałeś i coś się z tobą stało.
Czy to pierwszy raz? No nie no, po prostu ja się cieszę, że was widzę razem.
Fajnie, dzięki Patryk.
Ej, czy on tu nie wraca?
Te, też się cieszę, że się słyszę.
Ojej, jaka dziurka tutaj, razem do niej wchodzisz teraz?
Mhm.
A, a w którą?
<laughs> Ja nie będę mówił głośno, no.
Oho. Tuszol się zalicza do Bungee?
Tak, to tak... Tuszol się zalicza do Bungee. W ogóle też chciałbym ludziom wytłumaczyć, bo dużo osób y, y, mówi o Tuszol jest w Bungee czy nie jest. Tak, Tuszol jest w Bungee, stricte jest członkiem naszego mm, kanału, lecz kanał tak naprawdę nazywa się Bungee od Bandura Dzinold. Tuszol do nas dołączył y, i stał się prawowitym członkiem naszej, naszej ekipy, bo tak, y, że tak powiem, się wpasował, że jest, tak jest, Tuszol jest członkiem Bungee.
Kłamie, kłamie, bo nie ma tików nerwowych. Jakby miał tiki nerwowe, chrumkał, kurwa, chrząkał, to by wtedy nie kłamał. Ile procent mam? Ja nie mam procentów, nie mam żadnych procentów. Dla mnie, dla mnie prezentem było to, jakby i gestem uznania od chłopaków jest to, że to ja nie muszę oddawać żadnych procentów. Od początku, jak mnie stworzyli chłopacy, jak dali mi szansę się wybić i poprowadzili moją karierę, to ani razu nie oddałem procentu z żadnej współpracy, z niczego. Rozumiecie? I to jest, to jest dla mnie jakby nagroda. I mi to wystarczy. No i to, że mogę mieszkać w Poznaniu, że mnie nie wygonią. <laughs> To też.
No i ostatnio właśnie mi się śniło, że, że spotkałam Dzinolda, mimo że ja z nim nigdy nie rozmawiałam w życiu. To właśnie on mówił, że kiedy, kiedy znowu z Sebą zagramy, że dawno, dawno nie było tego i że wszyscy tęsknią. I, i no tyle, nie? I po jakimś czasie właśnie Seba napisał. Także chyba go ściągnęłam myślami. <laughs>
No i plecy z dżungli, wiedziałem, że nie złapiesz.
Lewo potek.
Jest.
Ja mam downa.
D.
Ty pójdzie tą rundę. Ty pójdzie tą rundę, bo ja mi się mózg zlagował.
Przecież nie będę stała w deszczu.
Ale Le Lexi może ma tą chorobę Michaela Jacksona też.
Ej, no kurwa.
No, dokładnie. Jeba kurwa bokiem mnie zablokowałaś.
To, to przepraszam.
Teraz opierdol się.
Jeden B jeszcze, góra.
No i jest awione przez ciebie, ja stoję, skakuj ci w dupę fresh.
Nie mamy długiego. Kończymy robotę. Oj, kończymy robotę, kurwa. Ewa, daj, daj plaster, Ewa, daj plaster. Nie pod wodę, nie pod wodę. Daj plaster, daj plaster. Koniec roboty.
Brawo, Kyle, kurwa, heady.
Weź se, maka se weź, kurwa, na wynos i chuj.
Zamówienie numer sześćdziesiąt dziewięć.
O kurde, to było mocne.
To było dobre.
Trzy, a nie dwie? Nie, no trzy. Dwie walki robię i potem na, na, na finał biorę Polaka i mu napierdalam garści. I tyle.
Na midzie.
Rampa, rampa.
Ej, gdzie jest mój smoke do chuja?
Europa. Oj.
O, wiedziałem, że tam grali tutaj.